Czy utrata zaufania może stanowić przyczynę wypowiedzenia umowy o pracę? Przyczyna wypowiedzenia umowy o pracę powinna być konkretna i rzeczywista. Sama utrata zaufania jest wnioskiem ogólnym. Utrata zaufania do pracownika powinna zatem zostać poparta konkretnymi faktami. Samo stwierdzenie utraty zaufania nie powinno stanowić przyczyny wypowiedzenia umowy o pracę, a powody, dla których taka sytuacja wystąpiła. Przyczynę utraty zaufania, a następnie wypowiedzenia umowy o pracę mogą stanowić takie działania, które są wymierzone przeciwko pracodawcy, nienależyte wykonanie obowiązków przez pracownika lub niemożność porozumienia się przełożonego z pracownikiem i współpracy, co rzutuje na sposób wykonania obowiązków pracowniczych. Niezawinione działanie pracownika, które ma wpływ na utratę zaufania pracodawcy do tego pracownika, może również stanowić przyczynę uzasadniającą wypowiedzenie umowy o pracę. Reasumując, utrata zaufania do pracownika może stanowić przyczynę wypowiedzenia umowy o pracę, ale musi być poparta konkretnymi faktami, a nie jedynie subiektywną oceną lub uprzedzeniami.